Witam w drugim już odcinku przeglądu newsów z branży gier wideo. Przeglądu rzetelnego, wybiórczego oraz subiektywnego, a także niezwykle regularnego i popularnego. Ja się nie nazywam Bogdan i bez zbędnych wstępów zaczynamy. Gdyby w serwisach zajmujących się grami codziennie rano odbywały się meetingi na temat tego, jaka treść będzie publikowana danego dnia, to zawsze pierwszym punktem takiego spotkania byłoby pytanie, jaki news o Wiedźminie mamy przygotować na dziś. Gry online na sam początek tygodnia zrobiło cudowny newsowy parkour. Otóż wzięli wypowiedź jednego z devów świeżo wydanego God of War Ragnarok, który wymienił kilka tytułów będących dla niego inspiracją podczas realizacji jego ostatniego projektu. Niestety pośród wymienionych tytułów nie było nic powiązanego z CD Projekt Red. Spokojnie jednak, sprytny pan redaktor powiązał fakty i w treści samego artykułu wspomniał o tym, że innym razem inny twórca God of War też wymieniał swoje inspiracje i jedną z nich był Wiedźmin 3, o czym oczywiście również napisali na swojej stronie. No i cyk, Wiedźmin dodany do tytułu jako clickbait.
Now, will be related to through delusion.
God of War. Wiedźminem.
Cała ta powyższa sztuczka była zupełnie niepotrzebna, bo tego samego dnia ogłoszono datę premiery wyjścia długo oczekiwanej wersji Wiedźmina 3 na Next Geny. Co za tym idzie, pojawił się sensowny powód, aby napisać o największym polskim skarbie narodowym. Zaczynając od konkretu, aktualizacja będzie darmowa dla posiadaczy wersji na poprzednią generację konsol oraz PC. Premiera 14 grudnia, gdzieś tydzień po 14 listopada ma zostać podane więcej szczegółów, w tym zobaczymy, jak produkcja będzie wyglądać po zmianach. Na konsolach nowej generacji można oczekiwać lepszego działania gry i ma być ona ładniejsza niż wcześniej. Nowa wersja, jak pisze z kolei pp.pl, będzie korzystać z szeregu modów zintegrowanych z doświadczeniem. Cokolwiek to ma znaczyć. No i powrócił temat DLC związanego z serialem Wiedźmin od Netflixa. To jest akurat śmieszne, bo DLC to było ogłaszane w momencie dużego hype'u na serial, a teraz produkcja Netflixa ma generalnie nie najlepsze opinie, a niedawno straciła swoją największą gwiazdę i odtwórcę głównej roli Henry'ego Cavilla, zastąpionego Liamem Hemsworthem. Moim zdaniem twórcy nie mogą przegapić takiej okazji i powinni umieścić w samej grze opcję możliwości wyboru twarzy między tą standardową Cavilla i Hemswortha i Żebrowskiego. Osobiście chciałbym też, aby dorzucili fryzurę Geralta z komiksów Bogusława Polacha, tę z cudowną grzywką. Natomiast ci grający na current genach w nieokreślonej przyszłości też mogą liczyć na serialowe DLC oraz bliżej niesprecyzowane usprawnienia. Wtorek nie przyniósł żadnej w moim mniemaniu ciekawej wiadomości, więc przytoczę codzienny obligatoryjny news o Wiedźminie, tym razem ze strony pp.pl. Redaktor tegoż serwisu uznał, że trzeba coś wykminić w tym najlotniejszym z tematów, więc napisał o tym, jak pan Cycu1, prowadzący kanał na YouTube, porównał sobie screen promujący z grafiką z Wiedźmina 3 w analogicznej scenie. Dyskusyjne jest już samo porównanie na podstawie jednego statycznego screena, który jest grafiką promującą, no ale pomysł, żeby zrobić z tego newsa, jest po prostu niesamowity.
Środa kontynuowała nastrój dnia poprzedniego i również nie przyniosła nic, co by mnie zaciekawiło oraz kolejny news o Wiedźminie. Tym razem zarówno gryonline.pl, jak i ppe.pl pośpieszyły do swoich czytelników z informacją, a w zasadzie to nie. W sensie pośpieszyli, ale nie z informacją. Otóż na łamach podcastu One to One aktor Doug Cockle zdradził, że w ramach zapowiedzi remake'u pierwszej części Wiedźmina z chęcią nagrałby dialogi, jeśli zaszłaby taka potrzeba. Projekt jest jednak na tyle wczesnym etapie, że na ten moment nie ma jeszcze mowy o nagrywaniu kwestii dialogowej i osoby piszące te wiadomości dla wymienionych portali również o tym wiedzą, bo wspominają o tym w swoich tekstach, a redaktor ppe.pl powołuje się również na odpowiedź z CDP-u, że jest zbyt wcześnie, aby rozważać kwestię nagrywania dubbingu, czyli news mówi o tym, że aktor miał wywiad, z chęcią wróciłby do roli i nic więcej. To kolejny z licznych przykładów pisania o Wiedźminie dla samego pisania o Wiedźminie. Na pochwałę na pewno zasługuje Gol, gdyż mimo takiej nic nieznaczącej wiadomości udało im się wycisnąć ten wspaniały, wcale nie clickbaitowy i insynuujący tytuł. Remake Wiedźmina bez nowych dialogów? CDP jeszcze nie dzwonił do angielskiego Geralta. Muszę przyznać, że dawno już tak nie czekałem na news o Wiedźminie, bo miałem plan przerobić ten film na żart pod tytułem Dzień bez wrzucenia czegoś o Wiedźminie jest dniem straconym. Ostatecznie jednak w czwartek zabrakło wieści o naszym ulubionym siwym bohaterze narodowym. Co prawda mógłbym tutaj naciągnąć co nieco pod narrację i wspomnieć, że gryonline.pl no po prostu nie mogło się powstrzymać i stojąc pod ścianą wrzuciło do zakładki Newsroom felieton o tematyce wiedźmińskiej. Jednak takie dopieprzanie się to byłoby już chyba za wiele, nawet dla mnie. Na koniec dnia największym czwartkowym wydarzeniem było nieprzedłużenie współpracy między Blizzardem a NetEase, chińskim wydawcą ich gier. Skutkiem braku porozumienia między tymi dwoma firmami będzie wycofanie wsparcia w Chinach od stycznia 2023 roku dla większej części gier Blizzarda, w tym m.in. World of Warcraft, Hearthstone czy StarCraft. Mobilne Diablo Immortal jest bezpieczne, gdyż jest objęte inną umową. W sumie z perspektywy naszej części świata to sensacja bardziej z dziedziny biznesowej i dlatego też nie widzę powodu, aby mówić o tym więcej, w szczególności bez wiedzy w temacie. Z graczy problem dotknie jedynie Chińczyków. Oczywiście chińskich graczy jest pewnie więcej niż 30, ale też zakładam, że nikt z ich kraju nie będzie czerpał wiedzy z mojego filmu. Nie to, żeby ktoś z Polski czerpał wiedzę z moich filmów. Dotarliśmy właśnie do piątku i tu chciałbym zaznaczyć, że to nie jest tak, że ja na siłę szukam tematów o Wiedźminie, żeby śmiać się z serwisów wyciągających treści skądkolwiek, aby tylko złapać czytelnika na ten niezwykle gorący temat. Ale trzeba przyznać Golowi, że pod kątem wpychania Wiedźmina na stronę pod byle pretekstem są naprawdę wyjątkowi. Tym razem, aby nie stracić dnia, sięgnęli po dyskusję z Reddita i zrobili z tego newsa i przy okazji nadrobili porównanie graficzne, o którym we wtorek wspomniało ppe.pl. Nie wiem nawet co powiedzieć o samej treści artykułu, bo to są po prostu wymienione wymarzone rzeczy, które ludzie chcieliby znaleźć w wersji next-genowej trzeciego wieśka, bez żadnych wniosków wynikających z przecieków lub wypowiedzi twórców. Takie gdybania i wymiana pomysłów może być naprawdę spoko.
Jako luźny wątek na Reddicie. Nie zabrakło również komentarza autora newsa, który w niezwykle szarmancki sposób wyraził opinię na temat jednego z pomysłów. Patrząc na cały tydzień, tylko te 5 dni w dwóch serwisach dało 5 powodów do napisania o Wiedźminie, z czego tylko jedna informacja była sensowna, podczas gdy cała reszta to jedynie pretekst, aby wrzucić lep na kliki z najcenniejszym słowem w polskim świecie gier. Mam wrażenie, że trend publikowania treści o Wiedźminie czy czymś z nim powiązanym przy każdej okazji jest nie tylko symbolem walki o wyświetlenia, co przejawem inwencji naszego narodu. Codzienna obecność Wiedźmina w naszym życiu to coś dającego nam powód do dumy, a rolą branży przygotowującej treści o grach w Polsce, ba, rolą dziennikarstwa w ogóle, powinno być właśnie to, ponieważ nie możemy zapomnieć, co daliśmy światu.